Unia Leszno GKM Grudziądz, mecz, który miał być tutaj elektryzującym elementem tego piątku, który to oczywiście przyszedł po tym no, dość z góry zapowiadanym na jednak stracony mecz Wilków Krosno z Motorem Lublin. Tam się spodziewaliśmy dramatu i był, tak jak się zowie, a tutaj co, Darku, miało się dziać, miało być na żylety, a tu się okazuje, że zawodnicy, którzy wracają do odrodzonej, jak się okazuje, Unii Leszno, którzy w ogóle nie jeździli, wygrywają jak trzeba z każdym, szczególnie z tymi Dunami, którzy tej jazdy mieli ostatnio za dużo nawet, bo przecież tego Jakobsena to skazali na to, żeby już przestał jeździć do tej Anglii, ten Pedersen też tam się rozbijał po tych zagranicznych ligach, się okazuje, że co, im mniej jazdy, tym lepiej? Czy jest jakiś wytrych w końcu w tym żużlu, Darku?
Wow, to ci intro wyszło, powiem ci szczerze. Ja, wiesz co, słuchaj, myślę, że w ten weekend, w ten piątek oba zespoły z dolnych rejonów tabeli, czyli zarówno Krosno, jak i Grudziądz, eliminują nas z emocji, bo już za dużo po prostu tego było, warto się pakować na wakacje, bo z jednej strony Krosno nie dopomaga temu, żebyśmy jeszcze trzymali kciuki za ich, znaczy kciuki, no żeby to się działo do końca, już raczej skazuje się na spadek.
No.
Tak samo Grudziądz być może prawdopodobnie, o tym za chwilę jeszcze, skazuje się znowu na 7. miejsce. Zawsze siódme, jak taki Adaś Miauczyński, tylko taka wersja beta.
Tak, zawsze ten drugi. Czyli nie wchodzi po prostu w kadr. No właśnie, to tak to właśnie jest z tym Grudziądzem, no ale rozłóżmy to za chwilkę na czynniki pierwsze. Witajcie, kochani, w Parku Maszyn, w naszych skromnych progach.
Tak jest.
Zapraszam oczywiście do lajkowania, do subskrypcji naszych treści na wszelakich mediach, czy to na podcastowych, czy to na YouTube'owych. Właśnie tutaj, jeżeli oglądacie nasze ryjki śmieszne, to pewnie jest właśnie na tej platformie. I tutaj właśnie można różnie nas dzwoneczkować, właśnie kciukować i tak dalej.
I oczywiście patronite.pl, tam można wesprzeć nas od 5 zł w górę. Akcja wsparcia Andrzeja Szymańskiego to żużlowa rodzina się razem trzyma. Dobrze, Patryku, w wyniku tutaj wynik był sprawą drugorzędną w tym meczu chyba, bo chciałem już tak zaznaczyć, że a propos tego marazmu grudziądzkiego, to chyba jest z czego się cieszyć. I myślę, że trochę ludzi przegapiło dwa fakty a propos to spotkanie. Po pierwsze, mecz życia Wadima Tarasienki, który po raz pierwszy bezsprzecznie był liderem tego zespołu w dzisiejszym spotkaniu i to na gorącym terenie. A dwa, no ta aura tych powrotów. Kiedy ostatnio w Lesznie, no chyba za czasów Kubery ze Smektałą, była taka atmosfera jak dzisiaj na stadionie, takie zjednoczenie ludzia.
No chyba wtedy, kiedy to ostatnio śpiewał Grzesiu Zengota na stadionie, też to samo było z tym megafonem, więc tam była podobna radość.
Mhm.
No ale to już było dawno, dawno temu, jak to mówił przed meczem Piotr Baron, on sam dobrze nie pamiętał, czy to trzeci, czy czwarty mecz w pełnym składzie, ale tak, no było dzisiaj znakomicie, aż żałuję, że akurat na takim meczu mi nie przyszło zasiąść na trybunach, bo byłem już dwa razy w Lesznie, ale no może następnym razem tak się uda, a no wiesz, no mówisz, że komuś to uszczkło, uciekło, no jednak no wynik Wadima robi swoje i te powroty też, to są takie rzeczy oczywiste.
Mhm. <laughs> Mhm.
Ten wynik jest sprawą drugorzędną, gdyby nie to, że widzimy ten potencjał tej Unii Leszno na te kolejne dwie kolejki urósł na tyle, że właśnie ten Grudziądz, który był prawie już pewien, już prawie miał tą właśnie myszkę tych playoffów, że jednak mogą im znowu uciec.
Mhm.
Nie wiadomo, teraz przez ten bonus, chociaż zrównali się punktami w tabeli, to jednak Leszno już przeskakuje Grudziądz. To Leszno, które miało być takie słabiutkie do końca, miał się nikt nie wykurować, nie dojść do formy, ponoć na treningach to w ogóle nawet Holder nie wyglądał, a tutaj robi, nie wiem, czy to najlepszy mecz w tym sezonie, chociaż to wiadomo, wielu nie odjechał, ale 9+1 znakomity wynik.
Mhm.
W ogóle o Zengocie, który odpuszcza bieg nominowany. Jak sobie, Darku, zaraz przypominam, jak Bartek Zmarzlik jechał w pierwszym meczu, jak się chciało na koniec, w jednym z pierwszych, gdzie był jakiś pogrom, żeby odpuścił 15 bieg dla jakiegoś juniora.
Mhm.
Nie, bo muszą się rozjeździć w ten sezon, wjeździć w ten tor. A Zengota pierwszy mecz po 17 latach na torze i on odpuszcza 15 bieg, żeby sobie pojechali chłopaki.
<laughs> No bo cienias i nie chciał się przyznać, że łapa bolała. Nie, oczywiście żartuję, ale to jest dość ciekawy obrazek, jeśli chodzi o to spotkanie. Chyba trzeba wierzyć Patryku a propos te różne zapowiedzi tego, co tak naprawdę ktoś się nauczył, co kto ogarnął, co zrozumiał. Uczyć od Janusza Ślączki, jednego z najnudniejszych i dobrze ludzi w tym sporcie żużlowym, bo jak nie idzie, to nie robi tych rezerw taktycznych, to normalnie tłumaczy im, no że idzie okej, no ale trzeba się starać i tak dalej. I on też jakoś się nie rozpływał a propos siły Grudziądza, wiesz, tak jak Wielki Krosno się uczą strasznie i są pierwiastki, wiesz, pierwiastki nadziei po tych jakichś tam dwójkach na koniec meczu, nie? Potem przychodzi pogrom, tak tutaj ten Grudziądz. Oczywiście można było sądzić, że to będzie coś nie najgorszego, bo przecież i z Lublinem, i z Krosnem bonus, no z Lublinem, halo, oprócz tego wygrany mecz z Toruniem, nie tylko za dwa, ale jednak. Pytanie właśnie, czy tutaj to rzeczywiście mogło się coś przełożyć, bo ten niby Jakobsen wrócił ostatnio do formy i zrobił 10 punktów, ale wyszedł Kisiel, chociaż właśnie mówię, są ci, którzy zawiedli strasznie po stronie grudziądzkiej, Patryku, ale do tych bohaterów, no tak to, Do tyłu trochę podchodzę do nich, pozwól, że zaproponuję taką formę. Ten Gleb Czugunow, nic się o nim nie mówiło dzisiaj w ogóle praktycznie, a kurczę mi się podobał na tym torze.
No nie wiem, na tych twoich Twitterach chyba, bo jak ja oglądałem sobie mecz normalnie tak, z odtworzenia, w sensie na żywo, bieg po biegu z komentarzem, to jednak tam się zachwycano jednak tym, że jednak jest bardzo solidny, miał prędkość i no na pewno nikt go nie brał pod uwagę a propos tego, żeby był pierwszy do zmiany, czy drugi nawet, a nawet, żeby może nawet jego wrzucać na jakieś taktyczne.
Na trzeźwo.
No ale tak jak mówisz, no Janusz, stary Janusz, wszyscy znamy, wiemy, że nie wiemy, co on zrobi i tak jak dzisiaj było, wypuścił jeszcze tego Pedersena na trzecią dedetkę dzisiaj, tak jakby chciał pokazać, że tak, tu wszystko się już poprawiło i stracił na tym na przykład najlepszy junior tego dnia, czyli Kasper Pludra, który mógł sobie pojechać piąty raz, a nie raz w tym sezonie jechał piąty, no bo to jest największa kontrowersja moim zdaniem całego tego meczu.
Nie. Aha. No, no. Mhm.
Ta sztuczna zabawa w jakieś te Red Bulle, które tam ktoś pije pewnie z jakiejś małej lodóweczki, Red Bulle juniorskie asy. Jak można wybrać Ratajczaka i się okazuje, że to jest jeden wielki szwindel, tak?
<laughs>
Fenomenalny Mencel, objeżdżający dwóch, objeżdżający seniorów.
Aha.
Fenomenalny Pludra, który trzymał za sobą dwóch Australijczyków i w ostatnim swoim starcie wyprzedzający z dziecinną łatwością Ratajczaka. A co Ratajczak? I to nawet pan Kuźbicki z kolegą mówią, no tak, no wygrywa te asy, bo wygrał bieg juniorski.
Mhm.
To po co jakieś głosowania? Po co jakieś w ogóle... Mówmy, że to jest za drugi bieg i nie okłamujmy tych biednych ludzi, no.
Mi się bardzo podoba, jak czasami wchodzisz na taką minę i tutaj robisz młyn taki jak ja czasami jaki mi się zdarza.
Strasznie mnie to zdenerwowało.
No wiesz, wracam może do brzegu do tych pozytywnych rzeczy, że...
Minę! Ja rozruszyłem ten odcinek po prostu.
<laughs> Otóż to ja wrócę do Gleba Czugunowa i dlaczego w ogóle warto go zauważyć z innej strony zupełnie niż tam jakieś tam komplementa, bo fakt było kilka. To, że gdyby nie on, to Nicki Pedersen na jeszcze większego gnojka by wyszedł w tym meczu.
No.
Lindsay pozbawił Nicki Pedersen punktu. Generalnie najsłabszy mecz od kiedy pamiętam Nickiego Pedersena w polskiej lidze, bo zdarzało mu się w tym roku już oczywiście po jednym punkcie być wycofanym przez samego siebie w Toruniu. No ale tam można było powiedzieć, że tam były dzwony i tak dalej, niepewna sytuacja, to jakoś się tłumaczyło. Tory też cięższe wychodziły niż zwykle. No ale tutaj nie ma żadnego usprawiedliwienia. On robi więcej defektów, Patryku, niż razem z Jakobsenem punktów.
Tak, no niestety, ale nawet nie wiem, na ile tu można być pewnym tych osądów Tobiasza Musielaka, że to raczej były udawane, tak? Jakby już jak już zawodnik to mówi, że to raczej na pewno były udawane defekty, no to coś w tym jest.
No. Mhm.
I to niestety tak wyglądało, że okej, na trasie nie wyglądał, ale to nie wyglądało na to, że ten motocykl ma mu zaraz zgasnąć, tylko po prostu jedzie słabo, tak? Nie ma startu, podnosi go na tym starcie, nie ma dojazdu do pierwszego łuku, nie ma prawie niczego. Robi ten jeden punkt taki ledwo, ledwo właśnie, jeszcze tam jest wyprzedzany i ostatecznie no, dowozi przed juniorem ten punkt, ale potem tak jak właśnie mówisz, no niestety fatalna postawa, gwizdy na stadionie, wcale się nie dziwię, ale taki jest Niki i no gwizdać też warto, bo trzeba to jednak tępić takie zachowania, tym bardziej jak się zabiera komuś kasę, bo ma się ego jeszcze większe niż ta swoja jego punktówka. No i co? No i też niewiele tych trójek, tak, po tej stronie, oprócz tego, że Tarasenko ma dwie, no to Max Frick jedną, ale potem gaśnie fatalnie, te 2-0 wyglądają strasznie na tym jego honorze. No i Pludra, znakomity Pludra w biegu właśnie z Pedersenem broni tego pierwszego miejsca. No i szkoda, że nie dostał nagrody piątego startu. Tylko znowu Niki się wyrwał.
Ja trochę mi się zaczęło, jak już tak zaczęliśmy szczuć, to mi się szkoda zrobiła Nikiego. Wiem, że nie spodoba ci się ten pomysł, ale już ta bezsilność, to brak rzucania tymi kaskami, on powoli już chyba się godzi z tym, że to naprawdę, on ostatnio powiedział, że to jeszcze 2 sezony chciałby Max pojeździć i nie obraziłby się na taki kontrakt ze strony Grudziądza, ale pytanie, czy on w ogóle po tym wszystkim sam chce się jeszcze zatrudnić.
No.
Chyba coś się zaczyna kończyć bezpowrotnie. Unia Leszno w takim razie, Patryku, wystawmy tutaj laurki tym panom, bo oczywiście były wielkie powroty.
<laughs>
To, na co wszyscy zwracali uwagę, też przykuło moją uwagę, że tym zawodnikom, Chrisowi, który był na początku bezbarwny, a potem naprawdę wrócił, był prawie że niepokonany, i Grześkowi, po prostu się strasznie chciało. I to jest właśnie ten opening night, no, z otwarcia spektaklu, która się perfekcyjnie Lesznu udała, bo i tor był przygotowany, i zawodnicy zrobili to, co do nich należało.
Tak, no właśnie tak jak mówisz, szczególnie ten Chris Holder, który naprawdę dzisiaj waleczność, no poziom, no przynajmniej 3-0, bo też ścigał tego, <laughs> tak, tego Pludrę do końca i tam minimalnie przegrał tylko z juniorem grudziądzkim, a tak to naprawdę pokazywał, że chce mu się i naprawdę wykręcić taki wynik po takim czasie, chociaż no właśnie Zengota, który po jeszcze, no nie wiem teraz, czy to można w ogóle stopniować, kto miał jaką kontuzję, jakiej natury, czy poważniejszą, czy nie, ale też tam było przecież słabo i on w ogóle prawie nieomylny dzisiaj.
Level hard. <laughs>
Kołodziej, którego właśnie wykolegowali z tej piętnastki, z tego kompletu, no, że było blisko, żeby jednak na tym drugim miejscu dojechał w swoim trzecim starcie, przepraszam, czwartym.
Mhm.
No i Smektała, który robi punkty, tak jak ostatnio pokazywał, że jednak idzie do formy, skacze w górę. I tak samo Licji właśnie. I to jest to, o czym mówiliśmy, że jest taka możliwość, że ci dwaj zawodnicy, Smektała i Licji, utrzymują tą formę wzrastającą i przychodzą liderzy i jest taki wynik.
Mhm.
I jeszcze do tego mamy tego Mencela znakomitego i kurczę, i jest niespodziewane. To, że zwycięstwo to jeszcze, ale w jakich rozmiarach, tak? I wygrana każda seria.
Od jakiegoś długiego już czasu Antek Mencel począł sobie wygrywać rozmaite turnieje zaplecza kadr i tak dalej i sobie nieźle naprawdę radzić z tymi juniorami tamże, ale nie przekładało się. Natomiast tutaj doszlusował tak naprawdę i do solidnego, bo tutaj trzeba powiedzieć, że te juniorskie asy juniorskimi asami, nie tłumaczy to różne nadane tytuły najlepszych juniorom w zawodach, ale Damian Ratajczak kapitalnie sobie radzi ostatnio właśnie w juniorskich, on ma chyba średnią 2,40. Bartek Smektała, słuchaj, wejścia w mecz w rundzie rewanżowej 2,60. 13 punktów na 5 biegów otwarcia. To jest rzeczywiście kapitał, bo nie trzeba strasznie nadrabiać i w tych juniorskich Leszno też nie musi tego czynić, więc to pozwala mieć bardziej czystą głowę i teraz właśnie kiedy się Licji zdążył rozjeździć, było troszeczkę, wiesz, trzeba było nabrać tych cojones, tak?
Wow. Mhm.
Być może rzeczywiście coś musiało przeskoczyć, musiał być jakiś impuls i czasami lepiej postawić przed ścianą, czy inaczej, przed ciężkim zadaniem zawodnika. To zbudowało, wydaje mi się, pewność siebie przynajmniej, jeśli chodzi o Bartka Smektałę, który tu był niewidoczny w drugiej części spotkania, ale przez pierwszą, znaczy w jednym biegu tak naprawdę, ale w tym na początku rzeczywiście to był ten fajny start i tak dalej. Jego zadaniem jest spasowywać się, bo to jest zawodnik totalnie apatyczny, jeżeli jedzie na innej jak pierwszej pozycji zazwyczaj. Natomiast Jaimon Lidsey z drugiej strony jedzie tak, jak powinien cały sezon jechać. Właśnie przy dobrych liderach 8 punktów plus 1 to jest miodzio.
Tak, no właśnie to jest, nie wiem jak tam zawsze porównujesz te formacje, to naprawdę tutaj robi no, zupełnie 100% swojej normy i roboty, to druga linia właśnie Smektała i Licji 15 plus 2 bonusy.
Mhm.
No czego chcieć więcej, żeby tylko żeby takie regularnie wyniki im wychodziły. Tym bardziej, że Smektała w ogóle w 4 startach też nie jedzie w biegach nominowanych. Tutaj jedzie Kołodziej, Holder, Jaimon, no i Mencel, który dostał właśnie nagrodę, której zabrakło dla Pludry, chociaż ten ma akurat też 4 starty, ale mógł mieć 5, bo tak jak mówię, już miał w tym sezonie takie mecze.
Mhm.
No i tyle. I co, zacieramy ręce i czekamy na kolejny mecz tej odrodzonej Unii Leszno, którą stawialiśmy gdzieś tam, nie pamiętam, czwarte, piąte miejsce w tym pełnym składzie przed sezonem. I kto wie, czy właśnie nie wskoczy do walki o jakieś wyższe cele niż tylko to szóste miejsce w playoffach. Chociaż no właśnie, jak będzie na szóstym, to ciężko będzie z tą Spartą Wrocław, ale myślę, że mogą powalczyć już z takim nastawieniem, z takim morale, które mają teraz.
Grudziądz, żeby mieć szansę na play-offy, musi wygrać za dwa przynajmniej z Gorzowem u siebie i potem budzić się, że Leszno nie wygra tego meczu z Krosnem. Tak się to wszystko matematycznie skomplikowało, jeśli chodzi o to wszystko, więc ja już zaryzykuję teraz, że widzę Unię Leszno na szóstym miejscu w rundzie zasadniczej. A jak wy, kochani, sądzicie? Dajcie nam znać, lajkując ten odcinek, ale przede wszystkim komentując, co wy sądzicie a propos tych potencjałów obu zespołów, gdzie to wszystko w obu przypadkach zmierza.
Dokładnie. Zapraszamy na kolejne odcinki i oczywiście emocje w ten weekend, sobota, niedziela, pierwsza liga, Ekstraliga. Zapraszamy też po weekendzie na odcineczki Patronite.pl, Manna Park Maszyn to wsparcie naszego pięknego, malutkiego kanaliku i Żużlowa Rodzina się razem trzyma. Oczywiście Andrzej Szymański. Linki o tej akcji wsparcia tego żużlowca w opisie odcinka.
Do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo.
Siemandero.